Hanbud Cup to pierwszy turniej zorganizowany dla dzieci z rocznika 2012, czyli kategoria Orlik. Turniej jest zorganizowany dzięki wsparciu naszego głównego sponsora Hanbud. Myślę, że takie turnieje powinny się odbywać co roku, więc mam nadzieję, że to nie będzie pierwszy turniej, a będzie to turniej cykliczny. Oczywiście będziemy co roku robili dla młodszej kategorii wiekowej. Jestem bardzo zadowolony z współpracy z firmą Hanbud. Turniej Hanbud Cup daje możliwość dzieciom rywalizacji w fajnej atmosferze, w atmosferze uśmiechu, na dobrych boiskach. Pogoda jest wspaniała, więc wszystko idzie zgodnie z planem. Dzieci dobrze się bawią, rozwijają swoje umiejętności piłkarskie. Wynik gdzieś tam poszedł na drugi plan. Ważne jest, żeby te dzieci były uśmiechnięte, pada dużo bramek, jest dużo radości.
Praca obecnego zarządu Tura Bielsk Podlaski z przedsiębiorstwem Hanbud trwa już od 3 lat. To jest nasza kolejna umowa, którą podpisaliśmy ze znaną bielską firmą, producentem blach. Nasza współpraca rozwija się z każdym rokiem. Z każdym rokiem staramy się wchodzić na inne pole innowacyjności. No i mamy okazję dzisiaj wkroczyć w kolejny etap naszej współpracy, zorganizować taki piękny turniej, na którym, jak widzimy, gra ponad setka dzieci, 16 drużyn. To jest jedno z największych tego typu wydarzeń w regionie.